Ech. Czemu to takie mokre? Mam mokre skarpety. Co tu się dzieje? Co jest? Zombiaki to są.
Powiedzenie.
Ja cię. Jakby to teraz to zrobić? Dobra, pierw załatwiam tu, żeby zombie się nie dostały. Tu jakoś spróbuję załatać. Aj, co by teraz zrobić? Oni mnie zaraz zepsują to właściwie. A, kurde. Trudno. A, co by tu wymyślić? Czekaj, co tu jest? Co jest? Miecz jaki duży! Pieczona wołowina się przyda. To wszystko. I to bardzo się przyda. Coś tu chyba musiał pozostawić to i zapomnieć o tym. W ogóle co to jest za bumerang? Co jest? Czy mi się tak da? Nie wiedziałem. Pierwszy raz używam bumerangu. Dobra, próbuję, spróbuję gdzieś stąd się szybko jakoś wydostać. Szybko spróbuję, szybko. Tutaj spróbuję szybko. Żeby nie wyszło. O nie, tam jest kolejny. Ech. Trochę mi się celność poprawiła. Hmm. Bumeranga będę musiał wypróbować. Co to jest? Pieniądze mi dał. Hmm. Nie wiedziałem, że zombie, że ludzie nadal mieli wtedy pieniądze. Widocznie byli chciwi i byli tacy na pieniądze. No okej. Okay. O, powierzchnia. Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie spotkam, żadnego zombiaka. Bo bym nie chciał. Naprawdę bym nie chciał. Już mam dość tych, tych kanalizacji, ała. A, czy naprawdę muszę skakać? Po tych, tych. O, zombie, idź stąd. Ale wielki ten miecz.
Mogę tacy pustej pożyczki?
Dobra, muszę szybko uciekać stąd. Bo coraz więcej zombiaków tu się zaraz przyjdzie. Tylko ucieknę szybko. Dobra. Szybko. O nie, oni tu za mną poszły. Poszli. Poszli stąd, już. Posz. Nie chcę was tu. Jeszcze tu tędy mi tu przyszli. Ja jeszcze którędy. Szybko, szybko uciekać. Ajajaj. Ile ich tutaj jest? Nie. Tylko nie to. Nie chcę, nie chcę się zamienić i zginąć. O! Ugh. Nie jestem cały zmęczony. Dobra, on, oni chyba już mnie odpuścili, ale jeszcze nie wiem. Muszę jeszcze uciekać nadal. Oni są za mną, nawet nie wiedziałem. Szybko. Muszę stąd uciekać. Szybko tutaj na górę, szybko. Ale mam cały ciężar na sobie. Szybko. Dobrze, że ja tam to drewno jeszcze miałem jedno. Ale szybko. Co jest, to lewituje.
Bartek zostało ten.
Widocznie musiało tego. Tutaj jeszcze musieli... Dzień trzeci. O. Widocznie musieli tutaj jeszcze w środku dać te, te wiatraki takie specjalne. A jeszcze sobie rzucę bumerangiem. Jak wróci. Hmm. Chyba rzucanie bumerangiem jest chyba najlepszą rzeczą do zabawy teraz. <laughs> Jak rzuca. Dobra. Ach, chce mi się odpocząć. Tutaj sobie jakoś legowisko zrobię.
Dobra. Ech. Będę musiał jakoś tu przetrwać przez tę chwilę chociaż. Aj, dlaczego ten świat jest taki? Ech, dobra. Teraz też bym musiał zobaczyć, co jest w wiadomościach, ale czy nadal działają? Ciekawe, będę musiał zobaczyć. Uff, prawie spadłem. Dobra. W ogóle co to było? To był jakiś wybuch? Gdzie to? To normalnie jakby było gdzieś w tamtą stronę. Nie wiem. Mam nadzieję, że to nie jakieś e, tego... E, jak to się nazywało? Bomba lutojalna czy coś takiego. Dobra. Się tu zabuduję i spróbuję tu jakoś sobie przeżyć. Dobra. No to co? Będę musiał jakoś tutaj się poogarniać. Może to ja zrobię jakieś drzwiczki lub domek jakiś. Sobie poradzę jakoś, jakkolwiek. Dobra. To na tą chwilę. <sighs> No nie wiem, naprawdę, no nie wiem, nie wiem, co teraz... Ojej. Dobra, ostatni raz rzucę bumerangiem. Wróci. Dobra. Idę. I... A, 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 a.